Moje wrażenia z debaty, drodzy Państwo, walczę z socjalizmem, jak to było widać na tej konferencji, na tej naszej debacie, i każdy temat podejmowany tutaj był na tyle ciekawy, że niech się zastanowię, co ci moi przeciwnicy takiego najgorszego, czy też takiego mocnego powiedzieli. Już wiem. Mówili ciągle o socjalizmie, że będą dawać, ale nie mówili, że będą zabierać, że będą reformować, ale nie powiedzieli, że 30 lat już reformują. A przecież nie zmienia się tego, co jest dobre, a jeżeli reformują, to znaczy, że jest złe. To partie z PiS, PO, SLD i PSL rządziły, czasem pod inną nazwą, przez ostatnie 30 lat. I teraz znowu chcą reformować. I mówią Państwu, że teraz to już będzie na pewno dobrze. A ja mówię, że nie będzie dobrze, jeżeli Konfederacja nie dostanie się do Sejmu. Będą robić to samo albo jeszcze gorzej. A na pewno będą podwyższać podatki. Warto głosować na Konfederację i na mnie osobiście, ponieważ będąc w Sejmie postawię tamę tym właśnie czemu? Temu rozdawnictwu, temu rozdętemu fiskalizmowi i jak pozostali uczestnicy, pozostali kandydaci z mojej Konfederacji, będziemy pilnować, żeby nie marnować potencjału ludzkiego i ludzkich pieniędzy. Proszę głosować na nas, na Konfederację.